Kierowca samochodu elektrycznego marki Tesla stracił panowanie nad pojazdem. Incydent miał miejsce 5 listopada 2022 roku w południowej prowincji Guangdong w mieście Chaozhou w Chinach. Według doniesień w lokalnych mediach w wypadku zginęły dwie osoby, a trzy zostały ranne. 55-letni kierowca modelu Y miał mieć problemy z hamulcem, gdy chciał zaparkować pod sklepem. Na nagraniu widać, że światła stopu nie zaświeciły się, gdy samochód jechał z dużą prędkością. To nie pierwszy przypadek w Chinach, gdzie Tesla spotykała się z zarzutami awarii hamulców w swoich samochodach. Według firmy Elona Muska sąd nakazał właścicielowi auta publiczne przeprosiny oraz zadośćuczynienie dla Tesli po tym, jak ten wygłosił w mediach nieprawdziwe informacje na temat problemów z hamulcami. Informacje te mogły zaszkodzić firmie.